Polacy nadal nie rozpisali przetargu na technologie jądrowe. To będzie rzeczywista cezura pokazująca, że naprawdę chcemy budować atom. Pierwszymi przesłankami będzie przyjęcie polityki energetycznej Polski do dwa tysiące czterdziestego roku, bo w projekcie jest atom. Jeżeli już we właściwym dokumencie będzie dalej, no to jest krok naprzód. Następny krok naprzód to jest aktualizacja programu polskiej energetyki jądrowej, która powinna nastąpić do końca roku i wtedy właśnie przetarg. W tym przetargu stanie kilku partnerów, prawdopodobnie wśród nich znajdą się Amerykanie, Francuzi, być może Koreańczycy z południa i ten partner będzie musiał zmierzyć się z wysokimi oczekiwaniami Polaków, ponieważ oni liczą na to, że wniesie wkład kapitałowy nawet do połowy kosztów projektu, który jest szacowany nawet na sześćdziesiąt miliardów dolarów. Te szacunki na razie są pisane palcem po wodzie, więc nie warto się do nich przywiązywać, ale kluczowe jest to, czy rzeczywiście uda się stworzyć taki model finansowy, który urentowni atom na tyle, aby właśnie wszedł w niego kapitałowo partner zagraniczny, na przykład Stany Zjednoczone, i razem z technologią dał pieniądze, które pozwolą zbudować pierwszą polską elektrownię jądrową.